Dawaj, dawaj, dawaj! Oh fuck!
Ej, o kurwa!
Nawiew się wyłącza! O kurwa!
Nawiew się wyłącza! Ale on już się nagrzał.
Ale masz stamtąd, ja pierdolę.
Ale daje!
Weź potwieraj drzwi!
Ręczny, ręczny!
Urwała się.
Człowieku! Ja paliłem, jak miałem lekko uchylone okna, ale aż taki pomysł, żeby na mnie w oczy nie wpadłem.
Kurwa!
Ej, zaprzemy może! Tak z dwie, trzy osoby?
Będziecie w tym stać?
Lepiej to było
Lampę zaprokowałem.
Gumokolorny.
Jeżeli będziecie w tym dymie stać, to nie ma sprawy.